Królewno najmilsza, czyś już zapomniała, coś mi obiecała? Pod lipą cienistą, nad sadzawką czystą, rech, rech, otwórz drzwi, królewno. Królewno, otwórz drzwi. Wreszcie pukanie żaby usłyszano w pałacu. Król usłyszał i zawołał: kto tam puka i czego tu szuka? Sługo moja, wyjdźże i zobacz, kto tam puka. Wyszła służąca, spojrzała i zawołała: żaba, żaba stoi u drzwi i puka, miłościwy panie. Ciekawe, czego tu szuka, rzekł król. Chodź, królewno. Królewna wędrowała po ścieżce leśnej i nagle zaszeleściły krzaki. Spójrzcie, kto tam się wyłania zza krzaczków. To piękna, młoda łania. Ach, jaka śliczna. Spójrzcie tylko, to jest łania. I za krzaków się wyłania. Piękna, młoda, śliczna łania. A za łanią